Dobrze, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
O, bardzo pięknie. Po raz ostatni w tym roku szkolnym. Czas pokaże, co będzie później. Witamy z klasy 416 razem z kawałkiem klasy czwartej, to jeszcze nie czwarta, druga AT. Jak najbardziej wierna, cała reszta schowana pod ścianą tradycyjnie. No ale cieszymy się, że nie wszyscy właśnie boją się reklamy i nie wszyscy boją się popularności. Pozdrawiamy wszystkich naszych fanów i oglądaczy kanału Wół i Osioł. Widzimy lekką reklamę w tle. I dziękujemy za wszelką pomoc, wszelkie życzliwe komentarze i za to, że jesteście z nami. Rzeczywiście pod każdym filmem, za każdym razem wiele dobra dostaje się naszym uczniom. Samo chwalenie, więc dziękuję, że ich chwalicie. Ja może czynię to trochę za mało, więc cieszę się, że są ci, którzy ich chwalą. Dobra, przechodzimy do pytań, bo już mamy tylko 10 minut, to właśnie o to serdecznie proszę.
No. No, to pierwsze takie szybkie pytanie. Jaki jest cel katolika w życiu?
Tak, cel katolika w życiu wydaje się pytanie bardzo proste, bo tak naprawdę celem jest zbawienie. Celem jest zbawienie, to znaczy, a lepiej to powiedzieć, celem jest bycie w relacji z Panem Bogiem. Bo zbawienie, no to jest to wybawienie człowieka od grzechu i to ma owocować bycia w niebie, no bo też mamy tu świadomość tego, że te kilkadziesiąt lat tutaj na ziemi to jest jakiś preludium, początek do tego, co jesteśmy zaproszeni do ciągłego bycia z Panem Bogiem w życiu wiecznym. Dlatego ja bym powiedział tak, no celem człowieka jest niebo. Właśnie byliśmy niedawno z klasą drugą DT i drugą IT na filmie o Carlo Acutisie i ciekawy tytuł tego filmu, Niebo nie może czekać. No i on właśnie to był człowiek w waszym wieku, który po prostu, można powiedzieć, aż spieszył się do nieba. Mówi, że każda chwila, która by była dla niego w czyśćcu, to była chwila zmarnowana, bo to była chwila z dala od Pana Boga. Czyli można powiedzieć, że celem życia człowieka wierzącego, katolika jest bycie blisko Pana Boga. I dlatego, jeżeli jest blisko na ziemi, później to jest takie normalne, naturalne przejście do nieba. Tak, nie wiem, czy wystarczająco. Oczywiście do tego głównego celu są inne cele pomniejsze, bo to jest kwestia własnego życiowego powołania, tak, czy chcę być w małżeństwie, w kapłaństwie, w zakonie, w życiu samotnym.
Nie, w sensie, bo... Mhm.
Praca i tak dalej, no to te cele są pomniejsze, ale one są wszystkie podporządkowane celowi głównemu, czyli zbawieniu, byciu z Bogiem.
Ale nie, bo właśnie to pytanie mam takie, bo niektórzy mówią, że życie wieczne tak jakby człowiek ma już zagwarantowane.
Tak, bardzo dobre pytanie. Rzeczywiście, życie wieczne mamy zagwarantowane, bo jesteśmy stworzeni do nieśmiertelności. Tylko jest jeszcze pytanie, jakie życie wieczne? I dlatego powiedziałem, że nie tyle życie wieczne, co bycie z Bogiem. No bo rzeczywiście w piekle też będzie życie wieczne, tylko jakie to będzie życie. Więc rzeczywiście tu chodzi raczej o relację z Panem Bogiem i żeby właśnie ta relacja była tu na ziemi, a później przeszła naturalnie do nieba. Proszę bardzo.
<clears throat> No to ja mam pytanie drugie.
Może było głośniej słychać.
Co Kościół sądzi na temat świadków Jehowych? Jakie ma o nich zdanie i czy uważa ich działania za dobre?
Znaczy, ja powiedział tak, że Świadkowie Jehowy jest to wspólnota, byśmy powiedzieli raczej sekta, od łacińskiego słowa seco secare, sekator, odcinać. Jest to sekta o charakterze biblijnym. Problem tylko polega na tym, że ta Biblia jest tłumaczona no niezgodnie z wiarą Kościoła, tak bym powiedział. W ogóle to nie jest sekta chrześcijańska w ogóle, tak? Bo żeby było chrześcijaństwo, to musi być uznanie dwóch prawd wiary, że Jezus jest prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem, a pierwsza podstawowa prawda, że jest Bóg w Trójcy jedyny. Akurat te dwie prawdy są zanegowane przez świadków Jehowy. Natomiast bym powiedział tak, kiedyś w rozmowie ze świadkami Jehowy zapytałem, skąd się wzięli świadkowie Jehowy, więc oni oczywiście wszystkie postacie Starego Testamentu, patriarchów, później przez apostołów wymieniali jako świadków Jehowy. No ale mówię, no dobrze, ale można dojść do ich nauczania, do ich, prawda, słów. No i nagle na końcu śmierci świętego Jana Apostoła kończy się okres świadków Jehowy i zaczyna się dopiero w XVIII wieku. Więc zapytałem, czy mogą pokazać coś pomiędzy. Kogoś, do którego można dojść, co nauczał, czego nauczał, jak żył i tak dalej. Do dzisiaj nie uzyskałem odpowiedzi. Oni odwołują się do Biblii, ale mówię, ta Biblia jest tłumaczona przez nich i ona po prostu ma niewiele wspólnego z oryginałem, o tak bym powiedział. Natomiast z chrześcijaństwem ma wspólnego tylko tyle, że odwołuje się do postaci nam bliskich chrześcijaństwa, to nie jest nawet wspólnota chrześcijańska. Mówię, to jest sekta, grupa zamknięta. Niektórzy mówią, że mają dosyć wysoką moralność. Nie wiem, trudno powiedzieć, bo są różne świadectwa w internecie, można znaleźć na YouTubie i w ogóle. Ludzi, którzy wyszli ze Świadków Jehowy.
No działa to jak typowa grupa, no, która jest zamknięta, no i która no, ma jakieś tam swoje cele, tak? Na pewno jedyny pozytyw, który mógłbym powiedzieć, może jest więcej, ale ja na jeden zwrócę uwagę, że jako grupa mała stosunkowo ludzie nie są anonimowi. Czują wspólnotę. No ale to też sposób jest działania dla wielu sekt, że człowiek musi być zauważony, dowartościowany, jego problemy nie są tylko jego problemami i wspólnoty małe no lepiej funkcjonują. I dlatego może w takim anonimowym, dużym kościele no ludzie szukają czegoś bardziej bliskiego, bardziej takiego wspólnotowego. I może to też jest jakiś powód, że jest to też jakiś, no, coś atrakcyjnego, tak bym powiedział. Natomiast uczciwie mówiąc, trudno mi sobie wyobrazić, żeby ktoś z powodu nauki Świadków Jehowy przeszedł do Świadków Jehowy, ponieważ ta nauka, tak mówiąc kolokwialnie, kupy się nie trzyma. Tam są pewne rzeczy, które no, trudno pogodzić no, z ludzkim rozumem w ogóle, tak? A Bóg mówi do rozumu, więc to trudno powiedzieć. Nie? Tak? Jeszcze jakieś pytanie mamy?
Chyba nie.
Chyba nie.
Nie? Tam jeszcze trzecie pytanie było, mi się wydaje. Chyba wysłane. Czy nie?
Trzecia?
Tak patrzę. Jeszcze zerknę szybciutko. Nie wiem, gdzie to było napisane. No, teraz o, jest jeszcze. A, trzecie pytanie, może można było wziąć z komentarza. Ale prawdę mówiąc, ostatnio tych pytań się w komentarzu nie pojawiło, więc zostajemy na tych dwóch pytaniach. Pozdrawiamy z klasy drugiej AT. No i życzymy wszystkim dobrych wakacji. Mam nadzieję, że drugie AT wszyscy zdadzą i będą w trzeciej AT. Po minach widzę, że chyba tak. Tak? Tak mi się wydaje. No Milena to nie ma co pytać. Pozdrawiamy serdecznie naszych wiernych słuchaczy i życzymy dobrych wakacji. No i do tego, żebyśmy każdego dnia się zbliżali do naszego celu, którym jest Pan Bóg. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.